Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Start pierwszego finalisty.
Pierwszy wystartował Marcin, następny. Dyktuj mi drugiego.
Start drugiego finalisty.
Leszek Chodyko. Trzeci się szykuje Michał Święcicki.
Drugi Leszek Chodyko. Trzeci Michał Święcicki.
Michał.
Start trzeciego finalisty.
Czwarty Adam Janoszuk.
Czwarty Adam.
Start czwartego finalisty.
Piąty Marek Piotrowski.
Piąty Marek Piotrowski.
Start piątego finalisty.
I szósty Artur Wawrzyniak.
Szósty Artur Wawrzyniak.
Start szóstego finalisty.
I wszystkie samoloty w powietrzu, sześć sztuk na trasie, dwadzieścia minut biegu, minuta już za nami. Ciasno się zrobiło, tu trzeba naprawdę dużego refleksu, dużej uwagi.
Minęła pierwsza minuta.
dziewiętnaście minut przed nami. Zawodnicy mają ustawiony dodatkowy pylon na środku, który jest punktem kontrolnym, gdzie jest... Komuś urwał się samolot niestety. Bezpiecznie wszystko? Wylądował bezpiecznie, niestety. Zostało pięciu w tej chwili na trasie, ma ewentualne, ewentualną możliwość wzięcia samolotu rezerwowego lub naprawienia tego, który wylądował.
Adam strefa.
Jest w czasie startowym. Z jakichś przyczyn technicznych jeden samolot.
Minęła druga minuta.
Jeszcze osiemnaście minut, jak samolot jeden wyskoczy. No i to się zrobiło gęsto i ciekawie. Uwaga, strefa. I tu widzicie Państwo widowisko nareszcie tak, jak one powinno zawsze przebiegać. Dużo samolotów, ciasno, napięcie ostre. Zawodnicy wystartowali na prawy pylon po zaliczeniu prawego pylona, następnie obniżają lot, żeby wykorzystać tak zwany szatański. Jest to na wysokości drzew. Punkt kontrolny to jest pylon i wysokość drzew jest tym punktem krytycznym. Poniżej wysokości drzew muszą tam przelecieć. Radzą sobie wszyscy doskonale.
Minęła trzecia minuta.
siedemnaście minut przed nami. To, jak słyszycie Państwo, każda minuta to jest kolejny sukces, kolejne fanfary. Zasługują. Minutę utrzymać się w powietrzu w takich warunkach to wcale nie jest takie łatwe. Jest to finałowy bieg konkursu kategorii A, wyścigu kategorii A, modele o masie do dwa tysiące pięćset gram, czyli dwa i pół kilograma. To jest górna granica modeli, one są oczywiście lżejsze. Jak słyszę, napędy są tylko elektryczne w tej chwili. Nie ma takiego wymogu, mogłyby być silniki spalinowe na przykład, mogłyby być jakieś inne, które są bezpieczne.
Minęła czwarta minuta.
Jeszcze szesnaście minut i tutaj nie dać się strącić, nie dać się ustrzelić, nie trafić w pylon. Proszę bardzo, no przecież to jest... No strażacy się chyba na, na, napływają dzisiaj. Nie, nie stoi, on jest dużo dalej.
No,
Ten z lewej? On, oni stoją w odległości dość bezpiecznej, z tego co widzimy.
no ale czy
Dobra, zaraz prosimy o telefon do nich, żeby odrzucili dalej, bo się czują piloci niepewnie.
<laughs> telefon?
Nie, dzwoń, dzwonią już.
Minęła piąta minuta.
Prosimy rower o odbicie dalej od strefy lotu. No niestety, jak widzimy, strażacy się będą musieli napływać, bo jak nie z jednej, to z drugiej strony. Ludzie próbują wpłynąć koniecznie, żeby zobaczyć od spodu. Prosimy rower o odbicie od brzegu dalej. Proszę w kierunku wyspy. Prosimy o odbicie w lewo.
Minęła szósta minuta.
Co prawda jest to raptem dwadzieścia minut lotu jako takiego, ale jak widać to zainteresowanie jest wielkie. Trzeba to zobaczyć od, najlepiej od środka, a jeszcze lepiej razem z samolotem w borcie lub w głowie, bo to też różnie bywa. Ludzie ci nie zdają sobie zapewne sprawy z tego, jak jest niebezpiecznie no, w tym momencie. Ja nie chcę uruchamiać za bardzo wyobraźni, ale spróbujmy na chwilę, na moment. Latają tam pakiety litowo-polimerowe, to takie trochę bardziej niebezpieczne od tych w samochodach elektrycznych. Strażacy wiedzą, jak to się ciężko gasi. Tutaj nie ma czasu na reakcję.
Minęła siódma minuta.
Jeszcze trzynaście minut. I prawdopodobnie za chwilę rozpoczną się międzylądowania. Przypominam, że z tamtej strony za pylonami ten samolot ma lecieć bardzo niziutko. On musi przelecieć za punktami kontrolnymi. Międzylądowanie ktoś zgłosił.
Dobrze.
Pamiętajcie, że lądujemy nie na brzeg, tylko w kierunek trzciny, ewentualnie równolegle dwa międzylądowania. Marek Piotrowski, Michał Święcik, nie, nie Michał.
Adam teraz u nas.
Adam Janoszyk, międzylądowanie. Będzie, będzie serwisowanie.
Minęła ósma minuta.
Jeszcze dwanaście minut będą serwisowania samolotów. Jeżeli międzylądowanie zgłoszone. I tu rusza, i tu rusza rodzina, znajomi do pomocy. Pilot ma prawo do jednego pomocnika na starcie, do dwóch samolotów. Trzeci Marcin wylądował. W powietrzu dwa samoloty, czas startowy dwadzieścia minut. Bieg finałowy kategorii A konkursów Środkowej Polski, Pucharu Centralnej Europy Modeli Wodnosamolotów. Zapraszamy Państwa do odwiedzenia strony internetowej konkursu. Tam znajdziecie w zakładce wsparcie sponsorów, patronów honorowych, patronów medialnych. Można sobie wygooglować w w w kropka wodnosamoloty kropka com.
I już
Minęła dziewiąta minuta.
jeszcze jedenaście minut, zbliżamy się do połowy, drugi startuje. Uwaga, tam jakieś ostre lądowanie. Międzylądowanie Leszek Chodyko zgłasza. Adam będzie startował. Leszek ląduje. Leszek potrafi nurkować tymi samolotami i latać dalej. Mijanka na wodzie. Następny wylądował Michał Święcicki. Najlepiej jak taki zespół, fajny chłopak z dziewczyną razem, dziewczyna robi za mechanika, chłopak za pilota albo na odwrót. Tym razem akurat chłopaki latają i muszę powiedzieć, że jest kilka, jest kilka dziewcząt latających. Najbardziej ciekawą dziewczyną połówka czasu startowego.
Minęła dziesiąta minuta.
Najciekawszą postacią, która nam się pojawiła w tym roku, okazała się dziesięcioletnia Ola, która pokazała, jak latać w bardzo trudnych warunkach i start. Michał poszedł w powietrze, to znaczy jego samolot, a on tylko pilotuje na odległość. Pięć samolotów. Artur prawdopodobnie nie ma rezerwowego samolotu, miał awarię. Zatem z sześciu pilotów pięciu w powietrzu. Nie będziemy mieli w tym razem biegu finałowego kategorii B, dlatego że już to zostało rozstrzygnięte w ramach eliminacji. Przy zawod...
Minęła jedenasta minuta.
Jeszcze dziewięć minut przy eliminacjach rozstrzygnięte został bieg finałowy. Już wiemy, kto zwyciężył, ale o tym dowiecie się Państwo podczas rozdania nagród, ogłoszenia wyników. W niedługim czasie po zakończeniu tego biegu, prawdopodobnie będzie to gdzieś godzina, bo Dagna, o której zakończenie? No jest nadzieja, że do trzynastej trzydzieści poradzą sobie z drukowaniem, podpisami. Także trzynasta trzydzieści, czternasta, tam w namiocie przy naszym obozowisku będzie zakończenie, rozdanie. Miejmy nadzieję, że zdążymy podpisać i podrukować. Dziś jest bardzo gorąco, zatem bierzemy poprawkę na wady sprzętu elektronicznego, to znaczy niewydolność. Uwaga, strefa, panowie, nie latać tak blisko brzegu.
Minęła dwunasta minuta.
Zobaczcie, jak ciasno w powietrzu. Oni wszyscy muszą uważać, sędziowie.
Sędziowie na ułamek sekundy nie mogą odpuścić swego samolotu, który, jest, który kontrolują, liczą. Mają zawodnicy prawo do jednego punktowanego międzylądowania. I tu ciasno dalej. Super, tak trzymać do końca.
Coś uderzyło.
No i oczywiście nie może być inaczej jak skuter.
A, Leszek.
Była jakaś kraksa, która z mojej pozycji była niewidoczna.
Minęła trzynasta minuta.
I cztery samoloty. Leszek sięga po rezerwowy samolot. Czyli nie była to stłuczka żadna. Już ma rezerwowy samolot. I zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że sobie bez problemu poradzi, jak zwykle. To jest, proszę bardzo, i to jest właśnie pilot. Najwyższa półka. Zresztą tu sami piloci z półki takiej najwyższej. Jest nadal pięciu w powietrzu.
Minęła czternasta minuta.
Jeszcze sześć minut.
No nie wszyscy.
No są tu propozycje od loży szyderców, że ten pylon środkowy to trzeba metr pod wodą zrobić. I już od razu możemy ogłosić zwycięzcę. Byłby to Leszek Chodyko, który doskonale sobie radzi z tymi, te tymi tematami. Wczoraj prezentował, jak to się robi. Nie pierwszy raz zresztą.
Minęła piętnasta minuta.
I jeszcze pięć minut, trzy czwarte za nami.
Widowisko przednie, przyznam, międzylądowanie kolejne. Sądzę, że do tej pory wszyscy piloci już zaliczyli międzylądowanie. Zgłoszone teraz mogą lądować, cały czas mogą lądować ile razy chcą. Trzeba wymieniać pakiety, czyli akumulatory litowo-polimerowe, bo oni chyba na litowo-polimerowych latają. Ale, ale oni są daleko, to stąd tylko tak widać. Oni są poza strefą lotu, to to złudzenie to co widać stąd.
Minęła szesnasta minuta.
I jeszcze cztery minuty. Patrzę na tablicę, dwieście siedemdziesiąt trzy, maksymalny, sto osiemdziesiąt pięć minimalny wynik i co chwila się zmienia. Mocna rywalizacja, niedaleko od siebie, a wszystko w takim czasie, jaki nam pozostał, wszystko jeszcze się może zdarzyć. Międzylądowanie kolejne, to w tym momencie nie wytrzymują już prawdopodobnie akumulatory, to znaczy akumulator pracuje w określonym czasie, na gigantycznych obciążeniach to wszystko pracuje. Kolejne międzylądowanie. Jeden startuje, drugi ląduje, dynamika na wodzie, dynamika w powietrzu.
Minęła siedemnasta minuta.
Jeszcze trzy minuty. Oglądamy w Przykonie drugi zestaw tegorocznych konkursów. Co jest, Leszek? Wydra? A ładna?
<laughs> To się zobaczy.
Bo już mamy wytypowanego wydromistrza na dzisiaj. Nie przebiłeś, tak? Cholera.
Minęła osiemnasta minuta.
Jeszcze tylko dwie minuty biegu finałowego, proszę Państwa.
I piloci skończą cięcie powietrza nad zbiornikiem w Przykonie. Powietrze wróci na swoje miejsce, woda nadal będzie mokra, a my szczęśliwi, zadowoleni będziemy mogli szykować się do zakończenia. Cztery samoloty po takim czasie to bardzo dobry wynik. Zdarzały nam normalnie. No i wrażenia, kolega Leszek Chodyko dzieli się wrażeniami z sędzią, opowiada tutaj, no ręce się trzęsą, ale to jest taka adrenalina, jakby pokonał kilkadziesiąt kilometrów z buta w biegu ostrym.
Minęła dziewiętnasta minuta.
Jeszcze ostatnia minuta biegu finałowego tego, tegorocznego spotkania w Przykonie nad zbiornikiem wodnym. Piękna sceneria, na, bardzo ładnie na zdjęciach, filmach wychodzą te wiatraki, samoloty na tle wiatraków.
Pozostało trzydzieści sekund.
I już teraz ja się zamykam, słuchamy.
Dwadzieścia, piętnaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec biegu.
I świeca do góry, pięknie.